Hej, witam was bardzo serdecznie, to ja jeszcze YouFire jeden. Chciałem powiedzieć, e, chciałem was na początku bardzo przeprosić za to, że nie do, e, za to, że e, wyłączyła mi się nagrywarka w sumie, znaczy to nie moja wina w sumie, tylko nagrywarki, bo wyłączyła mi się w trakcie odcinka Projecta Spect-, e, Spectron. I ustalmy, że podzielimy to na parę części sobie ten odcinek, bo tam widziałem, że są różne misje, więc podzielimy sobie to po prostu na odcinek. I jeszcze raz serdecznie pozdrawiam autora tej mapki, dziękuję za stworzenie tak wspaniałej mapki. Pamiętajcie naprawdę o zajrzeniu w opis, bo tam znajdziecie linki, jest link do mojego serwera na Discordzie, gdzie jesteś na bieżąco z kanałem, e, do mojego TikToka, Snapchata, co bardzo polecam zajrzeć, znajdziecie też link do tej mapki, żeby pobrać tę mapkę Project Spectron. E, No i co, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć, życzę wam udanego weekendu, siemano i widzimy się w kolejnym odcinku. Albo w kolejnej części. I tak jak mówię, postaram się nagrać drugą część z tej mapki, albo nawet więcej. Zobaczymy, ile po prostu tam będzie misji. Musicie mi wybaczyć bardzo jeszcze raz, że tak się zakończyła pie-, e, ta część pierwsza, e, odcinka z mapki Project Spa-, e, Spectron. Project Spectron. No i co, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć, jeszcze raz, e, żegnam się już z wami.